Jak się potoczą moje losy w najbliższym czasie? Oczywiście, kochani, to jest dla wszystkich tych, którzy potrzebują takiego czytania, takiej wskazówki. Zapraszam Was do czytań indywidualnych. Wtedy też będę miała możliwość większej, dogłębnej bardziej analizy Waszej sytuacji. No i zobaczmy, kochani. Przede wszystkim pokazuje się tutaj taka energia, która mówi o tym, że Wy na dzień dzisiejszy może czujecie się w takim e, e, położeniu bez wyjścia, tak? Czyli co nie zrobię, co nie pomyślę, to wszystko i tak jest źle, tak? Czyli takie poczucie no niemocy, depresji, takie poczucie ograniczenia, że ktoś mnie ogranicza, że coś mnie ogranicza. Ale nadchodzi, kochani, zmiana w tym obszarze i nadchodzi poprawa i uwolnienie. I powiedziałabym tak, to wszystko, co dobre i pozytywne, zdarzyć się musi w najbliższym czasie.